Dbaj o swoją atrakcyjność. To kolejny klucz do szczęśliwych i długotrwałych związków. I oczywiście atrakcyjność nie ogranicza się tylko do atrakcyjności fizycznej, jakkolwiek i ona jest ważna, więc zadbajmy o to, żeby raz na jakiś czas nasz partner, partnerka widzieli nas w tym atrakcyjnym wydaniu, widzieli nas w tym wydaniu, które realizujemy tylko z myślą o partnerze, partnerce, żeby pokazać się w tej swojej najlepszej fizyczności, w tym swoim najlepszym zadbaniu. Niemniej atrakcyjność intelektualna to równie ważny poziom atrakcyjności w związku. Ona pozwala, ta atrakcyjność, prowadzić rozmowy, dzielić się doświadczeniami, dzielić się perspektywami, a to rodzaj nieustannego zaciekawienia, które ważne jest, aby trwać i kontynuować nasze relacje.